Witam Państwa, chciałem zaprezentować Państwu spawanie zderzaka z polipropylenu przy użyciu spoiwa P P E P D M. Mamy tu fragment zderzaka. Sprawdzamy oznakowanie umieszczone przez producenta. Producent umieścił dwie litery P P. Nie wszyscy producenci oznaczają pełny skład tworzywa, jakie zostało użyte do produkcji. Niektórzy używają tylko samych pierwszych liter, a w wozach francuskich na przykład zamiast P P E P D M mamy oznakowanie P łamane na E. Do tego spawania użyjemy spoiwa w kształcie trójkąta i w kształcie paska oznakowanego literami P P E P D M i niebieską końcówką. W celu łatwiejszego rozpoznania kawałków pozostających podczas spawania na stole, by nie myliły się z innymi tworzywami, które akurat się znajdują podczas pracy. W czasie spawania używamy rękawic, odzieży ochronnej i okular. Przed przystąpieniem do spawania szczepiamy pęknięte elementy, wcześniej je ogrzewamy, żeby spasować idealnie ze sobą i po spasowaniu, kiedy dobrze dolegają do siebie, przy użyciu lutownicy transformatorowej wytapiamy rowek, który łączy i jednocześnie oczyszcza miejsce spawania. Przystępujemy do spawania. Najpierw spawamy od tyłu przy użyciu spoiwa w kształcie paska. Ogrzewamy spoiwo i materiał zderzaka i naciskając na spoiwo pod kątem prostym w stosunku do zderzaka wciskamy to spoiwo w rozgrzany materiał zderzaka. W czasie spawania następuje wypływ rozgrzanego materiału zderzaka i materiału spoiwa. Po przespawaniu wzdłuż przystępujemy do wykonania spawu wzmacniającego w poprzek zderzaka. Spaw ten ma na celu wzmocnienie brzegu zderzaka po to, by w czasie szlifowania, y, przygotowania do malowania lub y, montażu nie rozerwać tego zderzaka. Przespawujemy po kilka centymetrów z każdej strony. Następnie ponownie poprawiamy rowek z przodu zderzaka i w to miejsce wtopimy spoiwo w kształcie trójkąta. Ogrzewamy spoiwo i materiał zderzaka. W czasie ogrzewania wykonujemy delikatne ruchy końcówką palnika, tak aby doprowadzać do równomiernego rozgrzania tak spoiwa, jak i materiału zderzaka, by wypływ rozgrzanego spoiwa był jednakowy, by doszło do pełnego zespawania łączonych elementów. Po przespawaniu obcinamy końcówkę i przechodzimy do naprawy brzegu zderzaka.
Oczyszczamy z farby i zanieczyszczeń brzeg zderzaka i pęknięte elementy od wierzchu, jak i od tyłu zderzaka. Zestawiamy pęknięte elementy i przy użyciu lutownicy transformatorowej spajamy pęknięte elementy poprzez wytopienie rowka. Wytopienie tego rowka wstępnie złącza pęknięte elementy brzegu zderzaka, jak również oczyszcza miejsce spawania i wytapia rowek, w którym mieści się spoiwo w kształcie trójkąta. Przystępujemy do spawania brzegu zderzaka. Rozgrzewamy spoiwo w kształcie trójkąta i materiał zderzaka. Po rozgrzaniu wciskamy rozgrzane spoiwo w rozgrzany materiał, tak aby następował wypływ roztopionego spoiwa, jak i materiału. W czasie spawania wykonujemy niewielkie ruchy końcówką palnika, tak aby strumień gorącego powietrza kierować na spoiwo lub na materiał, tak by następowało równomierne rozgrzanie spoiwa i materiału. W czasie spawania wykonujemy nacisk spoiwa na materiał pod kątem dziewięćdziesiąt stopni do spawanego zderzaka. Odcinamy końcówkę spoiwa, szlifujemy miejsce i wytapiamy niewielką fazę, by w to miejsce sfazowane połączyć spoiwo z materiałem w sposób płynny, bez znaku łączenia. Rozgrzewamy ponownie spoiwo i rozgrzewamy materiał i wciskamy to spoiwo w kształcie trójkąta w ten materiał. Nadmiar spoiwa i wypływ materiału i spoiwa rozgrzanego przeszlifujemy później do gładkości. Przystępujemy do wykonania spawu wzmacniającego od spodu zderzaka. Przy użyciu spoiwa w kształcie trójkąta wspawujemy to spoiwo w pęknięcie, ale tym razem od tyłu. Rozgrzewamy tak jak poprzednio spoiwo i rozgrzewamy materiał, kierując w odpowiednie miejsce strumień gorącego powietrza z palnika i wciskamy spoiwo w materiał i tym sposobem łączymy pęknięte części zderzaka. Przystępujemy do naprawy pęknięcia w dole zderzaka. Tak jak poprzednio, przy użyciu szlifierki kątowej oczyszczamy farbę i inne zanieczyszczenia występujące na powierzchni zderzaka wzdłuż pęknięcia od przodu i od środka. Po oczyszczeniu ogrzewamy palnikiem spawarki pęknięte elementy i spasowujemy je ze sobą. Jak widzimy, zderzak pęknięty jest w kształcie zygzaka, dlatego musimy dokładnie spasować elementy. Ogrzewamy je od przodu i od tyłu i po zestaleniu, ustawieniu dociskamy elementy ze sobą. Po spasowaniu pękniętego fragmentu zderzaka spajamy wstępnie przy użyciu lutownicy transformatorowej to pęknięcie. Wytapiamy rowek. Wytopienie tego rowka ma na celu wstępne spojenie pęknięcia, jednocześnie oczyszczenie miejsca spawania i wykonanie miejsca na wtopienie spoiwa w kształcie trójkąta w celu wypełnienia tego miejsca i dokonania połączenia zderzaka poprzez spawanie. Po wytopieniu przystępujemy do spawania wzmacniającego od tyłu zderzaka. Do spawania wzmacniającego od tyłu tego pęknięcia użyjemy spoiwa w kształcie paska. Ogrzewamy spoiwo i ogrzewamy materiał. Po roztopieniu się spoiwa i materiału naciskamy pod kątem prostym na spoiwo i wciskamy je w roztopiony materiał zderzaka. Wykonujemy kolejny spaw wzmacniający przy użyciu spoiwa w kształcie paska. Tak jak poprzednio, ogrzewamy końcówką palnika spoiwo i materiał. W czasie pracy tak kierujemy rozgrzane powietrze, wykonując delikatne ruchy końcówką palnika, by równomiernie rozgrzać spoiwo, jak i materiał, i rozgrzane spoiwo wgniatamy rozgrzany materiał zderzaka. W międzyczasie nasze pierwsze spawanie z góry zderzaka już ostygło, więc przystępujemy do szlifowania i wygładzania tego miejsca. Przy użyciu szlifierki kątowej zeszlifowujemy nadmiar wytopionego materiału i fragment spoiwa w kształcie trójkąta. Przechodzimy do spawania wzmacniającego brzegu zderzaka. Spawanie to wykonujemy przy użyciu spoiwa w kształcie trójkąta. Wspawujemy to spoiwo w rowek w celu wzmocnienia brzegu zderzaka. Tak jak poprzednio ogrzewamy spoiwo i materiał. Po roztopieniu się spoiwa i materiału naciskamy na spoiwo i wgniatamy je w materiał, tak by następował wypływ spo- rozgrzanego spoiwa i materiału. W czasie spawania strumień rozgrzanego powietrza kierujemy tak, by równomiernie rozgrzewać spoiwo, jak i materiał zderzaka, by następowało równomierne ogrzanie i zespawanie łączonych elementów. Przy użyciu spoiwa w kształcie paska wykonamy spawy wzmacniające brzeg zderzaka. Około dwa centymetry przed końcem zderzaka rozpoczynamy spawanie. Po dojściu do krawędzi przechodzimy i grzejemy górną krawędź i spoiwo. Po dojściu do brzegu ściskamy spoiwo w kształcie paska i brzeg zderzaka szczypcami w celu pełnego zespawania. Wykonujemy kilka spawów poprzecznych mających na celu wzmocnienie brzegu zderzaka. Przystępujemy do spawania od przodu, od wierzchu dolnej części zderzaka. Teraz spawamy spoiwo w kształcie trójkąta, wykonany wcześniej przy użyciu lutownicy transformatorowej rowek. Tak jak poprzednio ogrzewamy spoiwo i ogrzewamy materiał i wciskamy rozgrzane spoiwo w rozgrzany materiał. W czasie tego spawania dochodzi do wypływu spoiwa i materiału. Po dojściu do brzegu odcinamy końcówkę spoiwa i przechodzimy do spawania kolejnego pęknięcia. Ponieważ pęknięcie to ma kształt zygzakowaty, więc każdy spaw kładziemy po prostej, gdyż podczas spawania po prostej uzyskujemy najlepsze wtopienie materiału w zderzak. Po zaspawaniu wszystkich wytopionych rowków w pęknięciu zygzakowatym na dole zderzaka przechodzimy do naprawy otworów mocujących w górze zderzaka. Najpierw przy użyciu palnika ogrzewamy i prostujemy zderzak w miejscu pęknięcia przy otworze mocującym. Po wyprostowaniu wytapiamy rowek wzdłuż brzegu zderzaka i przechodzimy do spawania tego miejsca. Najpierw wykonamy spaw od tyłu zderzaka przy użyciu spoiwa w kształcie paska. Ogrzewamy spoiwo i ogrzewamy materiał. Spawanie zaczynamy kilka centymetrów przed otworem. Wtapiamy spoiwo w kształcie paska w rozgrzany materiał. Podczas spawania wykonujemy delikatne ruchy końcówką palnika, tak aby równomiernie gorącym powietrzem rozgrzać tak spoiwo, jak i materiał i doprowadzić do wytopienia części materiału spoiwa, jak i materiału zderzaka. Końcówkę dociskamy szczypcami, tak by miejsce to po spawaniu było proste. Od wierzchu wykonujemy rowek przy użyciu lutownicy i w to miejsce, by nie poszerzać i nie zaspawać tego otworu, wykonamy spaw przy użyciu spoiwa w kształcie trójkąta. Spaw ten wykonujemy wzdłuż zderzaka, tak by wzmocnić ten pęknięty brzeg, by otwór mocujący był mocny i mógł w czasie eksploatacji utrzymać zderzak.
W czasie spawania doszło do częściowego zaspawania tego otworu i przy użyciu palnika spawarki nadamy temu otworowi właściwy kształt. Zwiększamy ciśnienie powietrza i ogrzewamy miejsce otworu. Grzejemy od wierzchu i od spodu. Po rozgrzaniu brzegów otworu końcówką palnika wykonujemy podłużny otwór w brzegu zderzaka. Po ostygnięciu szlifujemy wytopiony materiał zderzaka i spoiwa z nadotworu, obrabiamy, oczyszczamy otwór, sprawdzamy wytrzymałość zderzaka i przekazujemy zderzak do lakierowania.